Od jedenastego do piętnastego lipca na obiektach sportowych Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbywał się czwarty kamp bramkarski Promet Keeper Akademy. O planach i celach tegorocznej edycji opowiedział nam założyciel Akademii Mirek Dębiec.
Witam serdecznie na czwartym już kampie bramkarskim Promet Keeper Akademy. Dzisiaj e, gościmy na głównej płycie, będziemy mieli specjalnego gościa. Pojawi się e, dwukrotna najlepsza piłkarka w kraju, czyli Paulina Dudek. E, natomiast same, sama półkolonia e, pięciodniowa, do południa mamy warsztaty aerobiku fitness prowadzonych przez panią Asię Kanię-Jacek. Mamy treningi bramkarskie, gdzie będziemy szkolić poszczególne elementy techniczne. Natomiast popołudniami rywalizujemy w bitwach bramkarskich, mamy też warsztaty ze sportów walki, będziemy grać w palanta, będziemy grać we frisbee, w rugby, będzie naprawdę bardzo dużo tego, a kończymy sobie w piątek takim meczem dzieci kontra rodzice i rozdaniem jakichś pamiątkowych nagród. Mamy trzydziestu pięciu uczestników, dwie dziewczynki, Amelę Winiarską, Gabrysię Kiałkę, już dobrze znane. Dzielimy ich na cztery grupy. Każda grupa to nazwa znanego bramkarza, czyli Alisson, Buffon, Casillas i De Gea, czyli w takie, na takie cztery grupy się dzielimy, każda w zależności od wieku i umiejętności. Mamy takich już stałych bywalców, mamy też osoby, które dopiero zaczynają, także myślę, że każdy skorzysta i coś dla siebie wyciągnie z tych pięciu dni.
Gościem pierwszego treningu była pochodząca ze Słubic, aktualnie zawodniczka Paris Saint-Germain, Paulina Dudek.
Fajnie gdzieś tam e, spędzić czas po prostu z, z młodymi adeptami, troszeczkę e, też może e, wnieść doświadczenia, oni też mają dużo pytań, więc e, no mówię, fajnie jest poświęcić taką godzinę, być dla nich też, odpowiedzieć na pytania, ale też e, gdzieś troszeczkę sprawdzić się piłkarsko e, w formie rywalizacji i, i, i mówię, e, zawsze gdzieś tam mam możliwość bycia w domu, to, e, to staram się wpaść chociaż na, na, na jeden trening do nich.
Dwukrotna zdobywczyni tytułu najlepszej piłkarki w naszym kraju zdradziła nam, jakie cechy powinien mieć zawodnik chcący w przyszłości odnieść sukces.
No na pewno wytrwałość w takich swoich postanow- w postanowieniach. Ciężka praca to jest coś, co, co zawsze musi się pojawić, żeby, żeby osiągnąć sukces, ale, ale, ale ta wytrwałość na pewno, bo pewnie nieraz też pojawią się jakieś zwątpienia i to też ważne, myślę, żeby, żeby i rodzice, i, i w ogóle ludzie, którzy będą otaczali no, tych młodych ludzi, pchali ich ku temu, żeby, zwłaszcza jeżeli widać u nich tą pasję i, i zaangażowanie, ku temu, żeby się nie poddawać i, i, i myślę, że to tak naprawdę w tym wieku, no i przede wszystkim czerpanie radości.
Y, Dużo nam to może pomóc z tego powodu, że ona mieszkała w Słubicach i strasznie się wybija do, Fra- do Francji. To jest bardzo pomocne, że może nam powiedzieć, na co skauci na przykład patrzą i na co zwracają strasznie uwagę. I no, bardzo dobrze gra nogami, bo gra na obronie i dużo, czasami dużo bramek strzela.
Gdy ona tutaj jest, może nauczyć nas bardzo wielu przydatnych rzeczy w polu, bo bramkarz nie tylko musi umieć rzeczy na bramce, ale w polu też czasem może pograć.
O tym, dlaczego akurat bramka, opowiedzieli nam młodzi adepci.
Kiedy cały zespół przegrywa, możesz być takim bohaterem całego meczu i uratować ostatnią sytuację. Dzięki temu cała drużyna może być z ciebie dumna.
Bramka to jest coś niesamowitego z tego powodu, że w polu jest dużo zawodników, gra- mogą się cofać do obrony i tak dalej, a w polu karnym jak jestem, to jest moje miejsce i to ode mnie zależy, czy będzie, bram- czy będzie gol, czy nie. I to jest bardzo odpowiedzialna yy, strona.
Dlaczego bierzesz udział w y, kampie?
Bo chcę być lepszym bramkarzem.
Bo sprawia mi to przyjemność i mogę się czegoś nowego nauczyć.
Powiedz, powiedz, y, dlaczego bierzesz udział w, w ogóle w, tej, w tym kampie bramkarskim?
Biorę, bo chcę się też nauczyć i jak mi wyjdzie, to będę grał profesjonalnie tam w Ekstraklasie czy w innych ligach. I chcę po prostu być lepszy.
W kolejnych dniach byliśmy świadkami licznych treningów, między innymi z ustawienia i obrony w bramce, sytuacji jeden na jeden, szybkości reakcji, zachowań przy dośrodkowaniach i tym podobnych. Nie zabrakło aerobiku oraz konkursu rzutów karnych. Zresztą zobaczcie Państwo sami.
Na koniec obozu doszło do spotkania towarzyskiego rodzice kontra dzieci.
Jestem dzisiaj tutaj jako rodzic z moim synem Miłoszem, który tak naprawdę uwielbia chyba wszystkie dyscypliny sportu. Tak? Co się da, to robimy jiu-jitsu, tenis. Teraz są zajęcia bramkarskie, na które chodziliśmy przez cały rok. I myślę, że takim wspaniałym podsumowaniem tych zajęć jest właśnie takie spotkanie na takim kampie, na takich półkoloniach. I myślę, że ogromna zabawa dla dzieci i wytchnienie dla rodziców, ponieważ jako chyba też jedne z nielicznych półkolonii organizowane były od ósmej do szesnastej, które pozwalają jednak no, też się zorganizować, jak się pracuje. A dzieci, tak jak widać, świetnie się bawią, jakieś nowe umiejętności, wszystkie pięknie ubrane w jednakowe stroje. To robi wrażenie.
Szkoda, że koniec, wiele się nauczyłem. E, treningi było bardzo, były bardzo fajne. E, no i w ogóle miałem wiele frajdy i też poznałem dużo fajnych nowych ludzi.
Dobra, a mama, no pewnie jak to mama, nie? Jak synek gdzieś na obóz, na trening, to, to różnie, czy tak super?
Nie, zawsze super, mamusia, tatuś, zawsze wspieramy nasze dzieci, bo oprócz Wiktora tutaj jest też młodszy synek Aleksander. Możesz podejść, Olek, również tutaj. E, także obaj piłkarze, e, zawsze wspieramy, cieszymy się. No i odnośnie tutaj drugi raz Wiktor jest już tutaj na tym obozie. No i chwalić tutaj pana Mirka i całą tutaj e, załogę trenerów, bo rewelacyjnie i perfekcyjnie to przygotowują, naprawdę.
Super.
Że nauczyłem się y, y, różne rzeczy bronić, lepiej bronić. Ogólnie to byłem napastnikiem zawsze w drużynie. Na tym obozie nauczyłem się bronić i, i poznałem y, dużo różnych ludzi, których, y, z którymi kiedyś grałem w innej drużynie.
W ceremonii wręczenia pamiątkowych statuetek wziął udział burmistrz Słubic Mariusz Olejniczak.
Z tego, co widzę i słyszę, wszyscy są zachwyceni i również ubolewają nad tym, że tak krótko. No, te tygodnie tak szybko lecą, że dzieciaki nie zdążyły się rozkręcić, a dzisiaj już y, jesteśmy na zakończeniu. No cieszę się, cieszę się z takich inicjatyw tutaj. Jeśli chodzi o pana Dębca, to myślę, że już niejednokrotnie chwaliłem tego młodego człowieka, że ma takie niezliczone pomysły w swojej głowie i najważniejsze, że to realizuje, że młodzi ludzie do niego lgną.
Ta radość, która powoduje, że każdego dnia przychodzili tutaj z uśmiechem na twarzy i kończyli ten dzień mimo bardzo intensywnych zajęć, to jest coś wspaniałego, czego, czego na pewno nie zapomną i bardzo się cieszę, że mogłem brać udział w takim wydarzeniu jak ten kamp.
Bardzo dużo się działo przez te pięć dni. Myślę, że naprawdę każdy skorzystał e, i wyciągnął maksa. Tam i te maluszki wytrzymały ten trud tych pięciu dni. E, Myślałem, że ciężko będzie przebić ten zeszłoroczny kamp, gdzie Łukasz Fabiański nas odwiedził, ale ten naprawdę też był na, e, super, naprawdę super. To, co sobie założyliśmy, to praktycznie w stu procentach e, wypełniliśmy. E, Bardzo dziękuję też Sosirowi, bo, bo to, jak przygotowane były boiska, ta główna płyta, to po prostu aż się chce grać. E, I też podziękowania dla pana burmistrza, który wsparł e, tą naszą inicjatywę. E, Także bardzo, bardzo dziękuję. E, Jestem ciekaw, co, co w głowie się będzie kłębić, jeśli chodzi o kolejną edycję, bo tyle się działo, że, że po prostu e, jeszcze wszyscy będą musieli spokojnie ochłonąć, ale, ale naprawdę jestem bardzo zmęczony po tych pięciu dniach, ale też, ale też jest zadowolenie, bo jak widząc na twarzach te uśmiechy dzieci, to to, to wszystko rekompensuje.
W każdej grupie są zawodnicy, którzy widać, że się wybijają i widać tą różnicę w wyszkoleniu, w umiejętnościach i na pewno taki obóz daje duże możliwości do rozwoju i do dalszej pracy z takimi zawodnikami.
U nas też pomału się pojawiają jakieś osoby, które gdzieś dorastały w tej akademii, gdzieś idą dalej. To też tym młodym, najmłodszym adeptom tej sztuki bramkarskiej pokazuje, że warto się starać, warto ciężko trenować, ciężko pracować, bo to później popłaca, tak? Wiadomo, że wszyscy gdzieś nie trafią tam gdzieś do klubów ekstraklasy czy do reprezentacji, ale... Ale te pierwsze takie duże sukcesy są i to jest, ja się z tego też bardzo cieszę. A tym bardziej mówię, jeżeli nas odwiedza ktoś tak znany, tak znakomity, to dla takich młodych osób to jest taki duży kop do dalszej pracy.
Na pewno te edycje będą kontynuowane, ponieważ miasto jak wspierało, tak nadal będzie wspierać takie świetne inicjatywy po to, żeby właśnie nasi najmłodsi mogli świetnie spędzić czas i przede wszystkim sportowo się rozwijać.
Czwarta edycja kampu bramkarskiego Promet Keeper Academy dobiegła końca. Uczestnicy z pewnością wynieśli z niego mnóstwo przydatnej wiedzy, ale nie brakowało również dobrej zabawy. Jedno jest pewne, bacznie przyglądać będziemy się kolejnym treningom Akademii i z niecierpliwością czekamy na kolejny kamp.